W poszukiwaniu sebiksów. Patus sebixus występuje w centralno-zachodniej części Europy. Gatunek ten łatwo możemy odróżnić spośród innych żyjących w jego otoczeniu. Ten specyficzny osobnik, choć nie jest zebrą, zawsze ma na sobie coś z trzema białymi paskami. Na jego przyćpane oczy zawsze rzuca cień czapka wpierdolka, a gdy zaczniesz już się dokładniej przyglądać, możesz być zmuszony do szybkiego opuszczenia jego terenu, gdyż żyją oni jak większość zwierząt stadnych. Kiedy jednemu coś się nie spodoba, za chwilę nie wiadomo skąd zlatuje się ich całe stado. Na początku dostajesz ostrzeżenie w postaci ich godowego tekstu. Na co się kurwa gapisz, lamusie pierdolony? Zajebać ci? Później zazwyczaj już jest za późno i albo jesteś skrojony, albo budzisz się w lesie parę kilometrów ze swoim miastem, tylko tym razem bez nawet pierdolonych majtek. Osobniki te, podobnie jak kangury, mają torby w okolicach podbrzusza, ale kitrają tam szlugi, hehehuanę albo mefedronik. W końcu przypał stać ze sprzętem w kieszeniach przez cały dzień na rogu albo pod klatką. Często wracając samemu do domu, możemy usłyszeć charakterystyczny szelest. Ten szelest to nic innego jak obcierające ortaliony biegnącego seby w twoją stronę, żeby cię opierdolić. Ogółem najczęściej możemy spotkać ich w parku, pod monopolowym, w bramie, na winklu, na kwadracie. Ogółem to praktycznie wszędzie. Jedynym wyjątkiem jest komenda. Oczywiście prawilniaki z pałami nie gadają. Jestem ciekawy, jacy prawilni byliby, gdyby jakiś inny seba wyruchał drugiemu sebie jego karynę, okradł go ze sprzęciku i zajebał jego matkę, a na koniec zasrał jej się do mordy. Pewnie sztywniutko wyjaśniliby to między sobą, prowadząc poważną i elokwentną rozmowę z eleganckimi argumencikami. Zapomniałbym o ich stylu życia. Oczywiście co drugi to raper, przed którym czeka trasa, kariera, dużo karyn, koncerty, ćpanko, ruchanko i ogółem balowanko. Pożywiają się oni tylko mefedronem, nie ma czasu na normalne jedzenie. Trzeba trzymać formę i ćpać sporcik. <laughs> Piją tylko browar i wódeczkę, joincikiem także nie pogardzą. Gatunek ten nie waży zazwyczaj więcej niż pięćdziesiąt kilogramów. Większość z nich wygląda, jakby właśnie opuściło oddział onkologiczny. To są właśnie uroki sebiksów.